O, chodźcie! Pokażemy Wam naszą nową bufeciarnię.
You only make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back. This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true.
Teraz jeszcze parę słów od pani dyrektor.
Witam Państwa w nowej bufeciarni, nowej ponownie, gdyż w ubiegłym roku udało nam się otworzyć takie przyjazne miejsce, przyjazne naszym uczniom. Ono było zrealizowane w ramach troszeczkę innego projektu, projektu kompetencji społecznych. Zostało ono stworzone w miejscu rzeczywiście poprzedniego bufetu w naszej szkole i zostało to stworzone jako strefa relaksu. W tym roku natomiast dzięki projektowi związanemu z Młodzieżowym Budżetem Obywatelskim zostało one decyzją naszych uczniów wybrane na projekt, który zostanie zrealizowany jako doposażenie tego miejsca. Zostały zakupione piłkarzyki, czyli coś rzeczywiście, co pozwala się w czasie przerwy troszeczkę rozładować energetycznie. Zostały dokupione miejsca do siedzenia, czyli na przykład pufy. Tego nie rozumiem, bo w końcu siedzimy 45 minut w ławkach, więc po co jeszcze w czasie przerwy. Mamy również wyposażenie w postaci różnych innych elementów dekoracyjnych oraz dodatkowe materiały, które służą kącikowi plastycznemu. Poza tym na pierwszym piętrze mamy zupełnie nową strefę, również odpoczynku, wyposażoną w fotele, w kanapy. Też można tam w czasie przerwy spotkać się w troszeczkę większym gronie, no i te przerwy spędzić <clears throat> bardzo wspólnie, nie każdy osobno. Jedyną rzeczą, na którą jeszcze czekamy, ale z pewnością do nas dotrze, to są dodatkowe miejsca na korytarzach, gdzie nie trzeba stać, tylko można sobie przycupnąć, tak zwane ławki na korytarz i na to też z niepokojem czekamy. W przyszłym tygodniu już mają do nas dotrzeć. Bardzo się cieszę, że młodzież dba o to, co jest w szkole, że młodzież interesuje się tym, co zrobić, żeby było jeszcze sympatyczniej, chociażby w czasie przerw.
Pani profesor, w zeszłym roku zorganizowaliśmy tutaj miejsce artystyczną bufeciarnię przy Pani pomocy. W tym roku realizujemy kolejny projekt w ramach Młodzieżowego Budżetu Obywatelskiego.
Jak się Pani podoba tutaj u nas?
No cieszę się ogromnie, że to miejsce, które stworzyliście, jak nie patrzeć wy, mimo że przy moim udziale i pomocy, że ono żyje, że tutaj coraz więcej rzeczy się dzieje i tak bardzo się rozbudowuje, że będziecie tutaj miło spędzali czas i że taka przestrzeń jak najbardziej potrzebna w każdej społeczności szkolnej żyje swoim życiem i świetnie się rozwija. Cieszę się ogromnie, że nie umarło to śmiercią naturalną, a jak najbardziej przydaje się młodzieży naszego liceum.
Super, dziękujemy.
You only make you
Teraz Wam przedstawimy, czego nie robić w bufeciarni.
Druga, nieoficjalna część.
Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever and so does me and you. We say we love, we say we love.
Zapraszamy! Dbajcie o to miejsce razem z nami.
Gave it all we gave.